W Belgii, gdzie legalna jest eutanazja, czyli odbieranie życia rzekomo z litości. Zabieg eutanazji nie powiódł się. Źle się wkłuli, źle dobrali dawkę, dodusili poduszką. I sprawa zaszła do sądu. I dlatego wiemy, że to się wydarzyło naprawdę. Sąd uniewinnił. I teraz czego ja tutaj chcę? W Polsce ja chcę, żeby każdy był bezpieczny. A bezpieczny to znaczy, żeby każdy mógł liczyć na tę samą opiekę i to samo traktowanie ze strony prawa. Żeby nie było grup ludzi wykluczonych i strąconych do kategorii podludzi z tego powodu, że właśnie może na przykład są za mali, żeby w ogóle się odezwać, albo źle się czują, stracili przytomność, więc ich pokroimy na części, bo handel organami to jest duży biznes na całym świecie. Ja chcę takiej Polski, w której przynajmniej się nie dusimy poduszką nawzajem. Ja bym chciał, żeby to nawet było napisane. Witajcie w Polsce, tu przynajmniej nie dodusimy was poduszką.